Tosia się bawi, tak? Bardzo ładnie się bawisz, kochani. Ja sobie zrobiłam kawkę i pomyślałam, że zrobię cynamonki. Tak mi naszło. One muszą godzinę rosnąć, więc teraz przygotuję ciasto, a za godzinę jak urośnie, to jest tylko tak rozwałkuję, zroluję, pokroję na takie bułeczki i wsadzę do pieca. Jak ktoś ma Thermomixa, to ja robię z tego przepisu. Już kiedyś robiłam te cynamonki, nie wiem, czy pokazywałam to na vlogu. Ja robię bez rodzynek, nie przypadam, więc idziemy dalej. Masła miękkiego, 80 gram cukru trzcinowego, 15 gram cynamonu mielonego. I tą masę teraz będziemy miksować. Tosiu, co tam się dzieje? Ciasteczka się robią, tak? To się tak podgrzewa nawet, bym powiedziała. Miesza i podgrzewa. Teraz Thermomix mówi, żeby tą masę, która się tutaj zrobiła, odstawiła do miski. Ja ostatnio jakoś pominęłam ten 9. punkt i przeszłam i myślałam, że do tej masy muszę dodawać mąkę, drożdże i jakby przeszłam do kolejnych punktów. I dopiero potem przeczytałam, że tą masę robi się oddzielnie niż ciasto, więc ja połączyłam wszystko ze sobą i wyszło genialne. Powiem Wam, że bo całe cynamonki wtedy są jakby w tej masie, a nie, że tylko kawałek, bo tutaj w tym przepisie jest tak, że robicie masę osobno, ciasto osobno, potem wałkujecie to ciasto, no i to wiadomo, tą masę na to ciasto rozsmarowywujecie. Potem zwijacie i kroicie na takie cynamonki, czyli wiecie, jest, jak ktoś lubi cynamonki gdzie niegdzie same drożdżowe, a gdzie niegdzie z masą, no to super. Natomiast ja wolę całą z masą, więc ja wymieszam wszystko i wtedy nam bardziej smakuje. A? Co, jesteś już śpiąca? Trzeba było spać do 9:00. 250 gram mleka. Znowu masło, ale ja dodam o połowę mniej. Cukru ja dodam dosłownie 10 gram, bo ta masa wyszła bardzo słodka, więc jak połączę z całym ciastem, to byłoby za dużo. I 25 gram świeżych drożdży albo jedno opakowanie suchych drożdży, czyli 7 gram. Znowu będziemy mieszać.
Podgrzewać. A wyrobiona, podgrzana, więc teraz dodajemy mąkę. Szczyptę soli i znowu będziemy mieszać. Wyrabianie. Ciasto pięknie wyrobione, więc teraz zostawiamy je na godzinę, aż podwoi swoją objętość. To się tak tutaj krzyczy w tle, bo jemy jajeczniczkę, które uwielbia, tak? Tak. Teraz pokażemy wszystkim, jak ty ładnie jesz. Am? Am. Niam, niam. Dobre, co? Ciasto podwoiło swoją objętość, więc teraz będę wałkowała, rolowała i kroiła na cynamonki. Bułeczki już się upiekły, więc zaczynam je powoli przekładać do miseczki. I powiem Wam, że oczywiście jedną spróbowałam, czy nie za mało cukru, czy dobrze się wypiekły. Jest przepyszna. Będzie na pewno cudownie smakowała, na przykład z masełkiem. Teraz jeszcze jak jest ciepło, to zaraz to masełko mi się tutaj rozpuści. Dodam jakieś konfitury mojej mamy albo powidełka i będą przepychotka. Wrócił z Empiku. <gasps> Tak, i Tosi kupił kolejną część Pucia. Tak, i kupił grę. Kupił grę dla chrześniaka i dla jego młodszego brata też prezent, jakiegoś Hot Wheelsa. Czy Hot Wheelsy? Nie wiem. Jakiś rekin plujący tymi Hot Wheelsami, jakaś gazetka. No super, Tosiu, nie, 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 bo zepsujesz. I taką grę dla swojego chrześniaka. No, zobaczymy, czy się chłopcom spodoba. No i dla swojej księżniczki też nie wrócił z pustymi rękami, tak? Tak. Teraz będziemy opowiadać o pysznościach i o gotowaniu. Tak. Tosia spała godzinkę. No i to się teraz będziemy powoli szykować.
Tosia, jedziemy. Jedziemy do chłopców na sanki. Jedziemy na sanki, Tosia? Na sanki? O, teraz to Pucio jest na tapecie, a nie sanki, mamo. <laughs> Nie, nie. Trzeba ubrać kombinezon zimowy i jedziemy. Nie, nie, to jest dla chłopczyków. Nie można tego, Tosiu. Nie, to nie jest twoje. Twoja jest książeczka, tu. Tak, pokaż, gdzie jest Pucio. Chodź, pokażemy tutaj, tak siedzieli przy stole. Gdzie jest to? O, nie, to nie było to. Tutaj. Gdzie jest tutaj Pucio? Gdzie jest Pucio tu? Gdzie jest Dzidzi? To jest Dzidzi, to pięknie. A to jest co? To jest mama? To jest kto? To jest mama? Nie, ona się bardziej tutaj interesuje tymi kolorowymi zwierzaczkami. Ale Pucio też jest super. Przepiękna ta zima. Oby wytrzymało do przyszłej soboty. Będą wtedy święta. Będą wtedy białe święta. A dawno takich nie było. Tosia śpiewa widziała, więc mówię tak cicho. A my jedziemy. I przez warunki na drodze już jesteśmy spóźnieni. Nie wiem, czy Tośka dzisiaj zjedzie na tych sankach. Bo jak będzie ciemno, to nie będzie miało sensu chyba. Tutaj mamy takie iglo, proszę. Oświetlone. Tosia, jakbyś chodziła, to byś weszła, ale boję się ciebie tam puścić.
Nie, no jeszcze.
Nie, no gdzie? Ale pada śnieżek. Załóż jej kaptur może, co?
Nie, no nie przez.
Nie.
No tak, tak, będzie, wiesz, bo pada śnieżek, wiesz, o co chodzi.
Tak? Ty patrzę, patrzę.
Przeszłem.
No widziałem.
Stąd tu.
Przeszłem. Ale to idź stamtąd tam. Teraz tamtąd, wchodź tam.
Chłopaki mają zbudowany taki fajny labirynt.
Posłuchajcie. Posłuchajcie, ja mam tu też domek. Patrzcie, wejście i tam tunel.
O matko, ile tu jest tych tuneli?
5 tunel. 5.
Ale one wszystkie są ze sobą połączone?
Tak. Ten do tego, tamten do tego, ten do...
Patrzcie, tutaj wchodzisz, tam możesz wyjść, tu możesz wskoczyć, tu możesz wejść, albo tu.
Wszystkie do siebie. No bo tutaj można tak przejść. Ciocia, popatrz.
No, ja patrzę.
Tu przeszli mi tam jest ta małych dzieci przejście. A tutaj, a tu.
Czyli ja bym się tu zaklinowała? Chyba bym nie przeszła, co?
Nie.
Jestem za gruba, nie przejdę. Nie, nie ma szans.
Coś się stało.
Nie, <laughs> nie, bo się pytam Rafałka, czy mówię, a ja tu wejdę przez ten tunel, a on patrzy na mnie, nie.
Patrzcie, jakie uroki jednak mieszkania w takim domku to jednak są zawsze super. Gdzie jest moje dziecko?
Na co się działa?
A tu są, proszę.
Puste.
Zobaczcie, jakie piękniusie.
Ale sąsiadki już.
Króliki. A one tak nie wyskoczą, jak są pootwierane drzwiczki?
Wujek!
No mogą, na ciebie mogą, bo białe widzą.
Mogą, no.
Bo kiedyś
Byk na czerwono, to ty na białą.
Ja się ich nie boję.
wujek!
Idę, idę.
Jaka piękna wyszła. Jaka idealna. A to jest ta z tego wyciskacza, o z tego.
Tego wyciskacza.
To jest taki wyciskacz fajny do kulek.
Tak. Narzędzie. No. 10 godzin spokojnie świeci tak.
Czy ja też mogę zjeść tej bułki?
No ja wsiadaj, jak tylko się sanki nie złamią, to nie.
Nic się nie zepsuje?
Jest lepszy patent. Lutujesz później.
Jezu, jak ona...
Rafał, ostrożnie, no.
No, ostrożnie, powoli, no, ciągnij, ciągnij, ciągnij.
Ja chciałam, żeby ona jechała na moich sankach.
Zaraz będzie na twoim.
To jak siedzi. Tosia, fajnie.
Brawo!
Juhu, cześć!
Pierwszy!
Ale ją zamurowało!
Ja! To jak jedzie w ogóle.
O, dawaj!
Brum, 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 brum.
Brum, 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 brum.
Jedzie autkiem.
Tu nic nie widzimy.
To będziecie mieć czarny film.
Czarny film będzie.
Łukasz, masz mokre rączki? Nie, są cieplutkie.
Piotrka, jak ty
Jak?
Jedziemy.
myślisz, że...
Tosia.
Tam się dorośli bawią.
Jej się podoba, jej się mega to podoba.
Jasiu, zejdź!
Jak zamknijcie się.
No i rozwalacie sobie górkę.
My zjeżdżamy.
Odsuń się, Rafał.
Aldonka, nagrywasz?
Tak, podobnie.
Masz czarny tam czerwony punkcik?
Wszystko za moje.
Tak, nie wiem.
Zejdźcie.
Nie no.
O, drzewo jedzie.
O!
Do tamtego kanału wychodzi, ja się...
To jest dla zdrowotności. My już wróciliśmy. Tosia po tych zimowych szaleństwach padła. Co prawda nie byliśmy z nią za długo. Natomiast fajnie tak widzieć. Natomiast byliśmy ciekawi, jak ona w ogóle zareaguje na ten śnieg, bo śnieg padał, na te sanki, na jakąś...
Co tak zamilkłaś?
No bo ja myślę, że chyba chcesz coś powiedzieć, jak tak doszedłeś do mnie.
No. No, słucham, kontynuuj.
Aha. No więc chłopcy nie mieli takich zwykłych, standardowych sanek, tylko takie plastikowe. No i oczywiście usiadła sobie w nich Tosia, ale przez chwilę się śmiała, przez chwilę już widać było, że chyba jest taka trochę zaniepokojona, że chce z nich zejść.
No i tak powiem Wam, że na przykład wracaliśmy potem do domu i zastanawiałam się w samochodzie, no to jakie jej te sanki kupić? Te drewniane, z oparciem, ze spiworkiem, czy takie plastikowe, czy jakie? I weszłam na nowe komentarze pod ostatnim vlogmasem i jedna z Was napisała mi, że dla swojego syna w podobnym wieku co jest Tosia, ma pewne sanki, które poleca. Tam napisała, jaki to jest rodzaj sanek, że no ja sprawdziłam w internecie i patrzę, że to są prawie identyczne sanki, na których dzisiaj Tośka jechała, tylko że mają pasy z przodu i bardziej takie wyżłobione miejsce, że ona usiądzie dupką i oprze się, ma takie oparcie na plecy.
Po prostu to są sanki dla młodszych dzieci, które jeszcze nie potrafią, albo nie, że nie potrafią, po prostu nie wiedzą, że trzeba się na sankach trzymać po prostu.
Tak.
Antośka, tak jak Aga mówi, dzisiaj jeździła. Ja myślę, że ją to przestraszyło rzeczywiście tak szarpnięcie, ona chyba tam niestabilnie siedziała i sami się zastanawialiśmy, bo ona, tak jak Aga mówi, śmiała się, śmiała, a nagle ona tak jakby koniec zabawy, czyli do mnie, do Agi, nie wiedziała do kogo, tak, nie wiedziała do kogo woli iść, bo już chciała iść do domu po prostu.
W pewnym momencie, że takie szarpnięcia. Tak jakby się przestraszyła chyba. Mhm.
Bo ona, jak weszliśmy już później do mojego chrześniaka, czyli tam do domu i w ogóle, wróciła stara Antosia, czyli spokojna, uśmiechnięta i w ogóle.
Czyli coś tam jej nie do końca musi.
Ale nagle na
Na dworzu? Na dworzu?
polu coś jej coś nie spasowało, więc rzeczywiście chyba no, stabilnie i bezpiecznie.
Ona musi czuć się po prostu stabilnie. Tak. Więc
Wiadomo, fajnie wyglądają sanki drewniane i pewnie, nie wiem, za 2-3 lata kupimy jej.
kupimy jej, tylko ona musi być starsza.
I fajne z oparciem. Ja pamiętam swoje, oczywiście nie aluminiowe, ale takie, nie, metalowe,
Plastikowe. A ty miałeś
te, jak to się, podbicia, te, tak, płozy.
podbicie takie? Płoza taka.
I to, no to jest jednak, no to jest frajda na takich sankach jeździć.
No, ale to już dziecko musi być chyba starsze, mi się wydaje.
Mhm.
Więc dziękujemy za ten komentarz, bo powiem Wam, że ja od razu sobie to wygooglałam i zobaczyłam, że w Empiku są te sanki za 79 zł niecałe. Więc ja chyba wejdę i kupię te sanki jak najszybciej, bo nawet chyba takie sanki też łatwiej jest prowadzić przez taki nie do końca, znaczy taki odśnieżony chodnik, bo na przykład też jak odśnieżają chodniki i masz metalowe sanki, to jak ciągniesz to dziecko? To się niszczy ta płoza, ten metal, no bo jest tam chodnik, wiecie o co chodzi, jest płyta chodnikowa, no więc jak nie ma śniegu, to i nie ciągniesz.
Jak ciągnie?
A plastik łatwiej jest przeciągnąć po miejscach, gdzie na przykład już nie ma śniegu.
No, bym ci się, no plastik szybciej jest, mniej jest odporny, więc plastik szybciej ci się zedrze tak.
Porobi ten.
Ale...
Ale, no, ale jest lżejszy za to. No to są plusy i minusy są wszystkiego.
No właśnie. Ale przekonał mnie opis tych sanek, przekonał mnie ten komentarz, więc ja zamówię.
A mnie przekonało bezpieczeństwo i to, że rzeczywiście Antośka się po prostu nie będzie musiała tam bać, że się wywróci.
No, to jakby priorytet. Tak, jakby priorytet, że faktycznie te sanki...
Bo one są też szerokie, pamiętajcie, to nie są wąskie, tak jak właśnie drewniane. Wpiszcie sobie, zaraz Aga tutaj poda, bo nazwę, ale nie są to wąskie sanki jak drewniane, które łatwo się przewrócić, tylko one są szerokie.
Mhm. Tylko są szersze.
One mają taki nawet taki kształt takiego troszeczkę takiego poduszkowca, co nie?
Mhm.
Takiego.
Więc na pewno, nie, no kupujemy, ja już to wiem, że kupujemy. I kolejną rzeczą, na którą właśnie namówiłam mojego męża, znalazłam prezent na roczek dla Antosi.
No, <laughs> na razie to przyjąłem, ale ona już mówi, że namówiła. No tak, no dobrze, no.
No i powiedziałeś, że tak.
Chodzi bardziej mi o to, że nie wiem, gdzie to wszystko tutaj pomieścimy, ale tak, no.
Kupujemy to. Nie, już ci powiedziałam gdzie, już ci powiedziałam gdzie.
Ja to muszę zobaczyć, jak to, wiesz, wielkości albo chociaż wymiary, żeby to podać.
To nie ma sensu już nic wymiarować. To jest super prezent. Właśnie oglądałam TikToka, słuchajcie. Czasem to jednak warto tak sobie gdzieś tam przysiąść na chwilę i popatrzeć przez internet na te jakieś takie... O, przebudzę się. I popatrzeć na takie, nie wiem, aplikacje na przykład jak TikTok, bo czasami na tym TikToku można coś fajnego wyrwać. Wojtek pójdzie dać mleczko. I jedna z mam na TikToku pokazywała, jakie prezenty kupiła teraz swojemu synkowi na Boże Narodzenie. I tam wyczaiłam taką super jedną rzecz. I zamówię to na pewno. Nie jest to też tanie. Kosztuje to kilkaset złotych, no bo widziałam, że to jest tam od 450 w górę. Zależy od firmy i od czego, pewnie od tych dostawek, co sobie wybierzesz. Natomiast stwierdziliśmy, że kupimy to jej na urodziny, na pierwszy roczek i po prostu powiemy jej babci i dziadkom, że jeżeli chcą się dołożyć, a nie mają pomysłu, to śmiało, niech się dokładają. I myślę, że to będzie genialny pomysł na ten prezent. Na pewno ja go to zamówię, już to wiem. Porozmawiam jutro z teściową i z rodzicami i od razu im to powiem. My to zamówimy, a oni najwyżej nam się dołożą.
A teraz ja... <laughs> Jak już tak mówiłaś o Empiku, To wiesz, co ja ci dzisiaj mówiłem?
No, że gra jest, no wiem.
Mhm.
No wiem, jest, no musimy kupić, bo to cały czas się...
Chodzi za nami gra jedna planszówka, bo oczywiście wiecie, że my chorujemy ten. I dzisiaj ona jest no droga, no trzeba przyznać. Ale na stronie internetowej dzisiaj dziewczyny mi w Empiku powiedziały, że ona jest najlepiej opłacalna, plus do tego my mamy tą kartę, tą jakąś tam coś tam.
Ja mam to premium wykupione, no to jeszcze przyszły cały rok.
No. I bez premium już chyba kosztuje 230 zł. Jest to wsiąść do pociągu dookoła świata.
A z naszą zniżką będzie jeszcze niżej, nie?
Chyba tak, chyba tak. Albo już po...
A to mówisz dookoła świata aż.
To jest ta dookoła świata najdroższa edycja. To, bo wiecie, nie wiem, ci coś...
A bo to jest wsiąść do pociągu, tak? Żebyś powiedział, o co tutaj chodzi.
Tak. Przed chwilą to powiedziałem.
A, powiedziałeś, przepraszam. Ja w ogóle wiesz, cały czas myślę o tej drabince.
Ci, co się znają, co się, albo ci się, znaczy, no, ci, co kojarzą tą grę, to jest wsiąść do pociągu, jest prawie każde państwo, czyli Polska, Niemcy, no różne, Japonia, Grecja, różne ten. Jest później też Europa, Azja, a też jest wsiąść do pociągu dookoła świata i no to jest fajna gra, fajna, no fajna, no, ja chcę.
No fajna, fajna, my to już ci tak chyba z rok tak do tej...
Dłużej nawet twoją rodzinę w to wciągnęliśmy, że też polują na
No faktycznie, faktycznie. Jakąś promocję, nie?
promocję, no bo to są no...
A może kupimy sobie ją na Boże Narodzenie? Czy nie?
No, myślałem, że ty mi kupisz co innego.
Wiem, PlayStation. Ale a propos w ogóle prezentu, to ja dzisiaj myślałam o tym, Wojtek, że za tydzień jest Wigilia, a my znowu nie mamy nic dla siebie, bo jak zwykle wszystko dookoła jest ważne, natomiast nigdy nie pomyślimy o sobie.
Tobie. A my znów nie mamy nic.
I to są kolejne święta, gdzie ja sobie obiecywałam, że przysiądę do tego prezentu wcześniej, żeby nie było nic na chaosie, że sobie coś fajnego wybierzemy. I my...
Gorzej. My mieliśmy w tym roku losowanie. Ja nawet nie mam prezentu dla osoby, którą wylosowałem z rodziny. A wiadomo, że...
A ja też nie.
No ale ty wylosowałaś mnie.
Czemu to zdradzasz? Przecież nas rodzina ogląda.
Aha. No to wytniesz to.
Nie, nie wytnę tego właśnie. Teraz znowu masz nauczkę.
No, więc... A wiadomo, ja nie mam dla tej osoby, którą wylosowałem. Wiadomo, że chciałbym coś kupić dla Antosi.
A kogo ty masz?
Nie mogę powiedzieć, bo mi rodzina ogląda.
Ale nie dla Antosi, bo kupimy razem.
No, chciałbym coś kupić też dla, nie wiem, no, wiecie co, te losowania to jest jedno, ale z drugiej strony też są osoby, dla których chciałabyś coś kupić, tak?
Przecież co tak mówisz? Masakra, ja w ogóle...
Nie wiem, mama, chłopak, mąż, żona, czy właśnie dziecko. Mimo że nie wylosowałeś, no to i tak dochodzą te jeszcze osoby.
Więc
Wszystko ma plusy i minusy. Wszystko. No ale nie, no dobrze, no to ja jutro usiądę z rana. Mamy dużo rzeczy znowu do zrobienia, pomimo że jest niedziela i jest niby wolny dzień, to jutro jest niedziela handlowa. Ja myślę, że sobie przysiądziemy tu z rana i zrobimy w ogóle listę. Co trzeba zrobić na święta, co trzeba kupić na święta, co nam jeszcze zostało do załatwienia. Wszystko porozpisywać, bo znowu w przyszły tydzień jest znowu cały w ogóle w rozjazdach, w zaplanowanych, w ogóle w kalendarzu mamy co do A od Z. Jak nie jedziemy rozdać zaproszenie, to jedziemy gdzieś tam, to musimy podjechać do teściowej, bo mama wraca w środę, więc trzeba jej ubrać choinkę, bo powiedzieliśmy, że chcemy ubrać choinkę mamie, żeby miała już przyjemnie, jak wejdzie do domu. Jeszcze są zakupy, trzeba posprzątać tutaj, dokończyć to mieszkanie, bo rodzice przyjeżdżają. Trzeba zrobić... Dobra, nawet nie chcę mi się tego myśleć, bo już się...
nie wyliczaj, nie wyliczaj, bo no dużo mamy.
Ale chciałabym, żebyśmy zaplanowali sobie ten prezent świąteczny.
Dobrze.
Już nie wiem, czy zdążymy sobie cokolwiek zamówić, natomiast może wpadniemy na coś fajnego.
Na pewno. Ja idę robić szybką kolację i się żegnam z wami.
Tak, idź, kochanie. A ja siadam do montowania tego vlogmasa i też się z wami <laughs> żegnam. Do jutra, pa!
Trzymajcie się. Do jutra.